Cześć kochani, witajcie. Odzywam się do Was po długim czasie, wybaczcie mi, ale naprawdę mieliśmy bardzo intensywny czas, byliśmy w Polsce, przeprowadzaliśmy się i nie miałam kiedy w ogóle nagrywać, więc od ostatniego filmiku na, tak naprawdę nic nie nagrywałam, więc pomyślałam, że teraz mam wolne, mamy wolne przez y, ponad dwa tygodnie, właśnie jesteśmy na lotnisku, więc tak pomyślałam, że to jest najlepszy czas, żeby coś nagrać, a na pewno e, chcielibyście oglądać jakieś filmiki z wakacji, więc my właśnie siedzimy na Heathrow, w lotni- na lotnisku i wzięliśmy sobie e, po winku, znaczy mąż wziął sobie piwo, ja wzięłam sobie winko, więc mamy czas, mamy taki relaks e, i właśnie fajnie, więc zaczynamy wakacje, lecimy na Bali. E, zaczynamy pierwszy lot, to będzie lot osiem godzin jakoś i będziemy lecieć do Dohy, a, a z Kataru będziemy lecieć do Dżakarty, czyli do e, Indonezji. I z Indonezji w Dżakarcie e, będziemy mieli znowu kolejny lot, czyli będziemy lecieć już na Bali docelowo. Więc będzie to tak naprawdę bardzo długi lot, gdzieś dwadzieścia godzin, osiemnaście chyba minimum. Tak naprawdę nie liczyłam, ostatnio jak liczyłam, to było chyba osiemnaście. A wcześniej mi pokazywało jakoś dwadzieścia z tą przesiadką na e, Bali. No ale fajnie, my jakby lubimy e, podróże, lubimy latać, więc docelowo będę się odzywać już na Bali do Was.
Compartments all over.
Właśnie zrobiliśmy check-in do naszego pokoju. Muszę Wam zrobić check-in teraz, póki jeszcze jest tutaj czysto, bo wiem, że pewnie za godzinę już wszystko będzie rozwalone, całe łóżko i tak dalej, więc e, nagrywam, póki jest czysto. Patrzcie, to jest takie wielkie okno i tam jest właśnie łazienka. Tu na zewnątrz mam piękny basen. Piękny basen prosto z naszego pokoju, do tego są piękne widoki, jest naprawdę klimatycznie. Łazienka w takim bardzo surowym stylu, naprawdę spoko. Tu mamy wan, wannę, sorry, mamy tutaj em, zlew i wielkie lustro i patrzcie, co z tej strony jest. No i z tej strony jest właśnie morze. Mega, mega, mega klimatyczne miejsce. Tu taką szafę. Na zewnątrz też mamy taką e, areę tutaj, gdzie wychodzimy i mamy śniadania. Teraz właśnie jest rano i tam w tym miejscu, gdzie ludzie chodzą, to są podawane śniadania. Jest taka miejscówka z telewizorem, że można sobie posiedzieć. Kotki przychodzą wszędzie dookoła. No właśnie basen i naprawdę klimat jest super. Dobra, lecimy kąpać się i odzywam się później. Hejka, odzywam się już do Was z Bali. W końcu dolecieliśmy. To była naprawdę długa, długa podróż. Zdołaliśmy się teraz ogarnąć, ponieważ byliśmy już tak wymiętoleni, brudni, śmierdzący. Normalnie już nie mogliśmy się doczekać, aż weźmiemy prysznic. Zameldowaliśmy się w naszym e, hotelu. Jest to taki ala apartament. Nie będę Wam tak teraz pokazywać, bo już tutaj jest taki lekki mess i tam dużo rzeczy leży porozwalanych, ale nagrałam Wam, jak tylko weszliśmy do pokoju, e, po prostu jak wygląda ten pokój. Pokój taki właśnie ala, ala mieszkanko. Nie ma tutaj kuchni, kuchnia jest na zewnątrz. To też później jak uda mi się e, nagrać, jeśli nikogo tam nie będzie, to po prostu Wam nagram, jak to wygląda. Jest taka właśnie duża kuchnia, jest taka area, gdzie można sobie usiąść, obejrzeć na przykład telewizję. Kotki tu chodzą, wiecie, oni mają tutaj swoje kotki. Są też kotki, które przychodzą e, spoza właśnie e, tego tutaj miejsca i naprawdę jest to bardzo klimatyczne miejsce, bardzo nam się podoba. Więc tak jak mówię, udało się nam teraz ogarnąć i idziemy tutaj w miasto. Jesteśmy dokładnie w Canggu, więc co, no dopiero przylecieliśmy w Canggu, dlatego zatrzymaliśmy się na początek, tak jakoś na cztery dni wzięliśmy od pierwszego do czwartego sobie kilka dni po to, żeby zobaczyć, tutaj niedaleko jest Monkey Forest, zobaczyć właśnie jakieś wodospady, które są tu w obrębie góry Bali i też tutaj niedaleko jest ten Jak to się nazywa? Te pola ryżowe. Fields, Rice Fields, jakoś tak się nazywa to, więc już sobie googlowaliśmy, stąd będzie jakoś godzinka, więc chyba będziemy musieli wziąć taksówkę, ponieważ tutaj strasznie jeżdżą i nie wiem, czy naprawdę podołamy jeździć skuterem, więc zobaczymy. No więc tak, zaraz właśnie uciekamy na miasto, to coś może jeszcze Wam stamtąd ponagrywam. Jeśli chodzi o lot, to lot był y, masakra. Lecieliśmy Katarem, więc Katar był zabukowany jakby z przesiadką. Mieliśmy mieć przesiadkę w Doha, z Dohy mieliśmy lecieć do Dżakarty. No i ja tak nie wiem czemu jakoś zabukowałam po prostu tak, bo myślałam, że tak jak leciliśmy do Tajlandii, to w Tajlandii zatrzymaliśmy się w Bangkoku i chcieliśmy zobaczyć Bangkok, tutaj tak samo, myśla-, tak samo myślałam, że właśnie może zabukuję do tej Dżakarty, żeby zobaczyć, jak ta Dżakarta wygląda, tak? Ale później jak jakoś zaczęłam tak e, patrzeć filmiki na YouTube, czy coś tam ciekawego jest i ogólnie e, jakby googlowałam, no tak naprawdę nie ma tam nic ciekawego, więc mówię do męża, dobra, no to zamiast tam tracić ten dzień, to lepiej może zabukujmy sobie od razu ten lot na Bali, bo mieliśmy go jakby zabukować sobie po trzech, czterech dniach. No ale dobra, ku końcowi e, zabukowaliśmy sobie od razu ten lot na dziewiętnastą na Bali z Dżakarty. No i co, jak dojechaliśmy właśnie na lotnisko, niestety w Heathrow było opóźnienie godzinne, nie było to duże opóźnienie, ale gdy dolecieliśmy do Dohy, to niestety tam dla nas powiedzieli już od razu tylko na wstępie, jak te są transfery takie, że po prostu przechodzicie sobie dalej i oni cię później tam transferują na kolejny lot, to już od razu z góry tam powiedzieli, że nie, ale macie następny lot dopiero o godzinie, tam chyba był dziewiętnasta, nie, czekajcie, niech pomyślę. My przylecieliśmy nad ranem, tak, my przylecieliśmy o pierwszej w nocy, mieliśmy tamten mieć lot chyba właśnie pierwsza dziesięć, więc zanim wyszliśmy i zanim e, ogólnie doszliśmy do tego miejsca, gdzie ten transfer miał być, no to nam powiedziano, że niestety, ale tamten lot odleciał i że oni na nas nie poczekali, więc to nie było tylko, to nie były, nie byli ty, nie byliśmy tylko my, było też tylko, było też tam kilka różnych innych par, więc nie toczyło się to tylko nas, że my się spóźniliśmy i jakby nie poszliśmy od razu, bo jakby kierowaliśmy się za wszystkimi. Po prostu powiedzieli, że z góry, że Katar jakby kancelował tamten lot dla nas i po prostu tamci ludzie, którzy już byli, oni polecieli, a dla nas przełożyli na kolejny lot, był o siódmej rano, tam chyba siódma czterdzieści pięć, więc musieliśmy niestety siedzieć na lotnisku i czekać do tej siódmej. A niestety mieliśmy lecieć jakoś dziewięć godzin z Dżakarty Nie, czekajcie, z Dohy do Dżakarty mieliśmy lecieć właśnie z jakoś osiem dziewięć godzin. No i stamtąd ja na dziewiętnastą zabukowałam właśnie z Dżakarty lot tutaj na Bali. No i niestety ten lot nam przepadł. Więc tak, tak wyglądała nasza podróż, więc to była naprawdę długa, długa podróż. Jeszcze właśnie później jak dolecieliśmy tutaj, to niestety nie mieliśmy bezpośrednio szybkiego lotu na Bali, tylko musieliśmy czekać kolejne tam sześć godzin na ten lot, który był czwarta, tam chyba dziesięć. To był jakby no, pierwszy lot taki krótki, bo on trwał godzina pięćdziesiąt tutaj na Bali. I wiem, że był też o dziesiątej wieczorem, który moglibyśmy naprawdę tak wziąć, o ten o dziesiątej wieczorem, ale ten lot dosłownie leciał chyba z sześć godzin, więc ja nawet nie wiem, jakim on tam kierunkami e, musiał lecieć ten lot z tej e, Dżakarty, jakiś to w ogóle był dziwny lot, więc powiedzieliśmy sobie, że dobra, położymy się kurczę na e, siedzeniach, na krzesłach i po prostu będziemy spali. I przespaliśmy się właśnie kilka godzin i czwarta coś mieliśmy właśnie lot tutaj. Kilka już takich przebitek nagrałam właśnie z naszego lotu, z tego jak byliśmy na lotnisku. E, Dużo nie gadałam, ponieważ, ponieważ byłam naprawdę już taka wymęczona, wymiętolona, że myślę sobie, kurczę, odezwę się już tak naprawdę do Was z tego miejsca tutaj z hotelu. A teraz zapraszam Was na vloga z Canggu. Tam jest właśnie kuchnia. Naprawdę klimacik. Tam czeka na mnie mąż. Zniecierpliwiony. Naprawdę pięknie jest tu. Naprawdę pięknie i gorąco. To jest najważniejsze. Jest tak gorąco. Jest dziś trzydzieści stopni i pełne słońce. Prawda. Idziemy teraz zwiedzić tutaj miasto. Ulubiona matcha za Liczono już kilka razy. Mm. Pycha. Doszliśmy tutaj do takiej przyjemnej babci, starszej pani, która wynajmuje skutery i będziemy właśnie wynajmować skutery. Ona ma takie właśnie furki, można u niej wynajmować i skutery. Więc obiecaliśmy dla niej, że wrócimy, że pójdziemy po kawę, a mówiła, że nie wrócimy, ale wróciliśmy. Więc bierzemy u niej skuter i jedziemy tutaj na najbliższą plażę. Te psy tutaj są niemożliwe, cały czas biegają po ulicy, widzicie tam w rogu? Ten pies właśnie, o ten co tu biega. Wcześniej biegał normalnie po środku ulicy. I ruch ten jest niemożliwy. Fajnie, że jest tak cieplutko. Super. Wpadliśmy dosłownie na chwilkę tutaj do naszego pokoju. E, przebrać się, odświeżyć trochę. Jeszcze poleżeliśmy właśnie nad basenem i szukaliśmy teraz e, miejsca do zjedzenia. Ja kiedyś e, oglądałam taką dziewczynę na YouTubie i ta dziewczyna właśnie polecała tutaj niedaleko, znaczy niedaleko, teraz patrzyliśmy, to jest trzydzieści pięć minut jakoś drogi tam skuterem, bo właśnie wypożyczyliśmy skuter, więc wzięliśmy skuter do czwartego, bo czwartego już mamy wymeldowanie z tego pokoju i będziemy przenosić się na, na dół wyspy, czyli do Uluwatu, te miejsca, gdzie tam jest Melasti Beach, Uluwatu i właśnie tam przenosimy się na tamtą stronę i tam spędzimy pewnie z tydzień. Stamtąd myśleliśmy, żeby popłynąć na jakąś wyspę i może tam zostać kilka dni, ale jeszcze zobaczymy. Teraz idziemy coś zjeść, bo jesteśmy głodni. E, właśnie tak jak mówię, wypożyczyliśmy skuter. E, za skuter zapłaciliśmy ile? Jakoś chyba na funty siedemnaście funtów albo piętnaście funtów, czyli wyszło po cztery chyba, no sto tysięcy rupii za dzień.
sto tysięcy rupii za dzień.
I tak szczerze Wam powiem, jeśli chodzi o skutery, to bardzo ciężko jest um, targować cenę. Ogólnie za wszystkie inne rzeczy da się coś tam utargować, chociaż zawsze, wiecie, narzucają cenę i tak jak mój mąż w ogóle się nie targuje, ja mówię, targuj się, targuj się, nie? A z drugiej strony to też mi jest, no jakby nie, że szkoda, ale tak, no bym chciała im więcej zapłacić, więc też z drugiej strony nie chcę jakby tak bardzo mocno schodzić z tych cen i jak oni, wiecie, mówią na przykład tam tych tysiąc rupii czy ile, to na nasze to chyba wychodzi jakoś pięć funtów, tak?
sto tysięcy.
sto tysięcy rupii to jest pięć funtów jakoś, tak? No około piątki, więc wiecie, no jak, jakieś takie rzeczy, gdzie nie wiem, jak potrzebowaliśmy dokupić kabel do ładowania powerbanka, no to jakby utargowaliśmy do czterech, czterech funtów, a chciał siedem funtów, więc widzicie, no coś tam się udało utargować, a czasami też już mówiłam, dobra, bierzemy, um, bierzemy za tyle. Też wzięłam sobie taką um, E, spinkę, która jest teraz na, na, na topie, na czasie i wszędzie ona jest na, na Instagramie. I też mi się podoba taka plastikowa. To wzięłam, kurczę, chciałam tą plastikową od razu, ale tam się spodobała, że jest większa, ale tą plastikową chyba sobie jeszcze dokupię. I ona kosztowała chyba funta, coś w tym stylu, czyli nie wiem, pięć złotych na, na złotówki, więc naprawdę ceny tutaj są e, małe i w porównaniu na przykład do Europy to tak, to są małe. No i dobra, teraz jedziemy coś zjeść. I właśnie tak jak e, mówię, oglądałam dziewczynę wcześniej na YouTubie, ona polecała e, tego warunga. On jest od nas trzydzieści pięć minut stąd. On się nazywa Warung Ulhus. Myślałam, że mam tutaj zapisaną u męża w telefonie, ale teraz sobie przypomniałam, że u siebie patrzyłam. To on się właśnie chyba nazywa Warung Ulhus. Później coś tam jeszcze stamtąd nagram i powiem Wam, czy jedzenie było dobre, czy nie. I dodam jak coś tam na dole w, w, w deskrypcji. Dobra, widzimy się później. Przyszła nasza zupka, nudle, a tu mamy nasi goreng z jajkiem i kurczakiem. Mamy jeszcze spicy sosiki. Jemy. Bardzo polecam tą restaurację. Ulhus, bardzo miła pani i było bardzo dobre jedzenie i zapłaciliśmy tylko sześć funtów, czyli jakieś tam, nie wiem, ile to na złotówki? dziesięć złotych? Jakoś tak. Bardzo mało. A i ba- było bardzo dobre jedzenie. Bardzo Wam polecamy.